Nowoczesna. Partia, która miała być jak Tesla wśród syrenek, a skończyła jak maluch z napisem Eko i przebitym tłumikiem. Dwa miliony długu. Powtórzę jeszcze raz, żeby się ułożyło. Dwa miliony, kredyt w P K O i prawie milion dla Polsatu. No i teraz najlepsze, bo wychodzi Zembaczyński, uśmiechnięty, jakby właśnie wygrał w Totka. I mówi, wierzyciele będą musieli zapisać resztę zobowiązań po stronie straty. Z uśmiechem, jakby mówił, ups, rozjebałem dwa miliony, ale spokojnie, to tylko symbolicznie. Wyobraź sobie, że ty tak mówisz w banku. Nie spłacę kredytu, bo zmieniłem nazwisko na Koalicja Obywatelska. Komornik by ci jeszcze gratulował kreatywności, zanim zabrał ten pieprzony telewizor. Ale w polityce to działa. Tam jak zrobisz dług, to nie masz komornika, tylko konferencję prasową. Na dodatek jeszcze mówią, że to symboliczny nowy etap. Tak, proszę Państwa, symboliczny, bo rachunki też już są w sferze symboli. I Zembaczyński z tym swoim uśmiechem mówi o tym jako jakimś wielkim sukcesie. Jakby ogłaszał nowy model partii, Nowoczesna dwa zero. Bez pieniędzy, bez wstydu, bez konsekwencji. A zwykły człowiek za dług pięć tysięcy traci konto, mieszkanie i święty spokój. No a polityk dostaje brawa i miejsce w koalicji. Witaj w Polsce, gdzie jak masz dług, to zależy, czy jesteś Kowalski, czy poseł Kowalski, bo prawda boli, ale uśmiech Zembaczyńskiego boli bardziej. Dlatego obserwuj Nonsentor.